No cześć. To, że jesteś w czarnej dupie, e, to jeszcze nic strasznego, słuchaj. Ja byłem wielokrotnie w tak zwanej czarnej dupie. Emocjonalnie, kiedy doświadczyłem takiego bólu istnienia, e, finansowo, kiedy to zostało mi dwanaście złotych w portfelu i tak naprawdę żadnych perspektyw, żadnej pracy. E, I zdrowotnie, kiedy to lekarze wydali swój wyrok, dostałem jakąś tam grupę inwalidzką i orzekli, że takim kaleką zostanę do końca życia. Słuchaj, e, byłem w czarnej dupie, podobnie jak jesteś teraz ty, tyle że ja nie zamierzałem się absolutnie tam rozgościć, ok? Dzisiaj e, emocjonalnie, wewnętrznie jestem mega poukładany. E, wiem, czego chcę, wiem, czego nie chcę. E, jeśli mam cel, to idę konsekwentnie do tego celu. Każdą porażkę traktuję jak lekcję, wyciągam wnioski i idę dalej. Po prostu daję sobie czas, jestem cierpliwy w tym, co robię i idę dalej. Finansowo zawsze, <laughs> zawsze może być lepiej, nie? Ale naprawdę jestem zadowolony, dlatego że nie tylko jest dobrze finansowo, ale cały czas jest progres taki w górę, więc jestem mega zadowolony. Zdrowotnie, słuchaj, ja jestem po pięćdziesiątce już i ostatni raz u lekarza byłem trzynaście lat temu, ponad. I to tylko dlatego, żeby sobie zrobić jakieś tam badania kontrolne, tak? Więc tak to u mnie zdrowotnie wygląda. Jestem silny chłopak. Więc jeżeli masz takie poczucie, nie wiem, tak sobie poukładałeś życie, że dziś jesteś w czarnej dupie, albo ponosisz konsekwencje czegoś i jesteś w czarnej dupie, to mój przekaz jest do ciebie taki. Zrób wszystko, co trzeba, żeby się tam nie rozgościć. I tego ci życzę. Powodzenia.